Hej, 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 jednorożce! Dziś będę pokazywać na pierwszym odcinku z tego kanału, jak włożyć zwierzęta do szkła, zrobić im klatkę. Niestety to będzie działać tylko wtedy, gdy one będą siedzieć. Jeżeli będą stały, to niestety z niej wyjdą. Działa to tylko na zwierzętach, które mogą siedzieć, czyli kotach, psach i papugach i wszystkich innych, które się oswaja. To są chyba jedyne trzy. Przy okazji będę wprowadzać w ten kanał. Ten kanał to jest kanał tak jakby bitewny. Polega on na tym, że ja z moim kuzynem rywalizujemy między sobą na ilość subskrypcji. Bitwa zakończy się wtedy, kiedy wszystkie kanały dobiją na przykład 100 filmów. Budujemy taką konstrukcję, aby zmieścił się blok przepychający oraz dźwignia do niego, żeby można było to uruchomić. Wszystko przydałoby się zabudować ładnie. Zrobić taką klatkę dla zwierzęcia. Tutaj. Hop, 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 hop. Dobra, tu będzie zwierzak, tu będzie szkło. Musi być na dwie kratki, żeby nie uciekł. Coś w tym stylu. Dobra. Najpierw zespawnuję sobie tu psa. Go oswoję. Wezmę sobie kości. Off. Dobra, bierzemy szkiełko. Nie tu. Szkło może być byle jakiego koloru. Ja na przykład zrobię to z różowym, powiedzmy.
Dobrze. Teraz muszę znaleźć blok przepychający. O, tłok. I dźwignię do niego. Umieszczamy dźwignię. Niszczymy oczywiście wszystko. Trzeba uważać, żeby nie wypchnąć zwierzaka z tego. O, właśnie. Małe psy o wiele lepiej się w tym mieszczą. Ale z dużymi psami też jest dobrze. Kto wie, może nam się poszczęści i zrobimy to z małym kotem. Zostań w środku. Proszę bardzo, magiczny pies. Dla Harry'ego Pottera. Dobra, robimy kolejną obudowę. Raz, dwa, raz, dwa. Dobra. Wrócę, jak skończę. Dobra, wszystko gotowe. Mamy tutaj tym razem małego kociaka. I start. Koteł zapuszkowany. Trochę się z nim męczyłam, bo no, wypchnęłam go niechcący. Wypchnęłam go niechcący z obszaru, w którym miał siedzieć. Siedź w środku. No, grzeczny kotek. Dobrze, teraz ostatnie zwierzę to papuga. Papugation. 1. Co? O, dobra. 1, 2. 1, 2. 1. 1. 1. 1, 1. Tutaj będzie szkło.
Z papugą to ja się lepiej zabuduję. Albo tak mocno nie muszę, bo tutaj postawię to i podwyższę dach. Żegnaj to. Czas zostać sam na sam z pewną papugą. Dobra. Czemu nie mogę tego znaleźć? Tu są, dobra. Papugę. Sianko, sianko, sianko. Nie. Mhm. Dobra, siedzi.
Pikachu.
Proszę, tak oto mamy papugę, kota oraz psa. Tak możemy także zrobić w taki sposób sklep zoologiczny. Szkoda, że tylko nie da się komuś oddać takiego zwierzęcia. No ale cóż. W ogóle... Ciekawe, gdzie jest mój koń? Tu jest jakiś biały. O kurde, daleko odszedł. Teraz szkło zgubiłem. Tu jest, dobra. Myślałam, że to świnia. Dobra, to ja się żegnam. Widzę, że papuga postanowiła wyjść. Dobra, papatki.